Najpierw tutaj stała podwójna hala, to była hala Berta, a Anna, tam pojedyncza hala była z drugiej strony, ale potem ujednolicono nazewnictwo hal w całych Niemczech i pierwsze dwie albo trzy litery nazwy hali odpowiadały pierwszym dwóm albo trzem literom nazwy bazy. Z Seddinem, czyli z naszym tutaj obiektem w Jezierzycach, był problem, ponieważ na SE zaczyna się też baza w Serapen. To jest, zdaje się, że Lublino, czy jakoś tak to się nazywa, w Prusach Wschodnich. I trzeba było wymyślić oryginalne nazwy. Zarządzono więc, żeby na sel były nazwy tych dwóch hal w Jezierzycach. I ta pojedyncza hala nazywała się Selim, a podwójna nazywała się Zelinde, czyli Selinde się pisało. No, nazwy są arcyciekawe, bo Selinde to taka góra w Afryce, a z kolei Selim to imię słynnego sułtana i tak się nazywał okręt wojenny pruski, niemiecki Breslau, który uciekł Anglikom na Morzu Śródziemnym do Turcji i tak, żeby mógł dalej walczyć, to go sprzedali Turkom i nazwali go Sułtan Selim. I być może do tego nawiązywało to nazewnictwo. Pierwsza hala była gotowa 14 lipca 1915 roku, a więc dosłownie na dniach będzie jubileusz 100 lat, jak tutaj te sterowce zawitały. W lipcu powstaje hala, sterowiec. Podają niektóre źródła, że był już w czerwcu. Możliwe, że ta hala była już na tyle wyposażona, że można było coś tam w niej trzymać, a takie oficjalne otwarcie nastąpiło 14 lipca. Trudno mi powiedzieć, a może po prostu ten czerwiec to jest nieścisłość, może to był po prostu lipiec. Generalnie ten sterowiec, który się tu pojawił w czerwcu albo w lipcu 1915 roku, już na początku sierpnia został rozwalony pod Mitawą. To jest dzisiaj chyba Łotwa, o ile dobrze pamiętam. Dobra, dziękuję bardzo, wsiadamy na rowery i jedziemy do kosza.